Siemano, yy, witam was, yy, nagrywamy to, yy, ponieważ już mój tata przyjechał. O kurde. Weź to otwórz, wait. Ja zaraz wracam. E, dobra, e, mam tutaj wszystko już, także złożę to i się widzimy, także no, czekajcie. <laughs> No bo kurde no. Tak składać to, no to tak średnio, nie? E, no, a statyw to już e, odpakowałem, o kurde, to myślę, że odda strasznie. I e, mamy tutaj dosyć chyba nawet długi kabelek, e, ale nie wiem. Także ja to, weź okulary, e, wkręcę tą, o, pyk. O, nawet dosyć spoczko się wkręca. Ech, dobra. E, tutaj jest, y, o, tutaj, oj, sorry, y, tego nie widać za bardzo na kamerze, ale tutaj y, mamy wejście, <laughs> znaczy wejście, y, żeby zamontować y, te dwie rzeczy. Ym, a więc ja to odpakuję. Ja nie wierzę. Jak oni to zapakowali, ty, professional packing, nieważne. Y, what? Okej. Okay. To się tu dobrą śrubkę chyba wkręcam.
Co?
Mam nadzieję. Wait. Y, dobra, stwierdziłem, że nie będę y, tego wkręcał, to zrobię kiedy indziej. Teraz po prostu to podłączę i zaraz się widzimy. Okej, tak to wygląda. Mogę se... <laughs> No, także tak to wygląda. Moja twarz też pasuje. <laughs> Nie wiem, jak wygląda, bo no kurde, no ale myślę, że odda, jeśli będę robił na przykład handcama czy coś takiego.
A czemu te oczy tak wytrzeszczasz?
Co?
Czemu te oczy tak wytrzeszczasz?
No. Dwie lampki są zapalone tam i jej. A moja taka zimna, w sensie kolor zimny. Mogę y, zmienić na taki ciepły. Ale ciepły mi się kojarzy, nie wiem czemu, z jakimś kurde centrum handlowym albo z Auchan. No, Auchan to też takie centrum handlowe, ale takie takie centrum handlowe.
Bez centrum handlowego.
No właśnie, także ten, no, tak to wygląda.
Fajne. No i nagrywam to jeszcze w sobotę, jest siedemnasty. No, także sobota. Yy, no. A, rzucam to jutro. Nie chce mi się dzisiaj bawić. Jest dwudziesta godzina. O, proszę bardzo. Jest dwudziesta godzina. Posiedzę jeszcze tu, laptopa ogarnę. I no, i to tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Elo.